Na miejscu marszałka Bronisława Komorowskiego, pełniącego w końcu funkcję prezydenta, ja bym opublikował te zapisy z czarnych skrzynek z Tupolewa. Tupolew stanowił w końcu własność Polski, a konwencja chicagowska pozwala opublikować te taśmy, jeżeli istnieje ważny interes społeczny. Ludzie są podejrzliwi. Na przykład wiadomo, że świętej pamięci Lech Kaczyński szantażował ludzi ze służb specjalnych, nie publikując aneksu do raportu w sprawie W S I. No to ktoś z tego W S I mógł na przykład być z tego powodu zły. Albo ludzie podejrzewają Rosjan, co prawda nie bardzo wiadomo dlaczego, ale ludzie zawsze są podejrzliwi w stosunku do Rosjan. Więc należało ten raport po prostu opublikować, nie czekać, aż się go wyczyści. Bo teraz ludzie już mówią, a to nie opublikowali, fałszowali cały czas, w ogóle sfałszowali go w całości. Należało go opublikować na drugi, trzeci dzień i wtedy te podejrzenia by zniknęły. Ale może komuś chodzi o to, żeby panowała atmosfera podejrzliwości.